Jesteśmy w Kornem, na Kaszubach, między Lipuszem a Kościerzyną, tak? Można powiedzieć.
Tak można powiedzieć.
I jesteśmy na terenie prywatnego lotniska.
Natomiast Pomorska Szkoła Szybowcowa w Gostomiu istniała mniej więcej tu w tym miejscu.
Tak? Aha.
Tu nie jest zaznaczone.
Mhm. Czyli tuż obok, tak? Za miedzą.
No, niespełna 5 km w linii prostej.
Mhm.
Natomiast, żeby utrwalić też pamięć po Pomorskiej Szkole,
Mhm.
jest tutaj taki kamień pamiątkowy, a przy nim usypany taki kopczyk, który jest modelem i zarazem pomnikiem, chyba jedynym na świecie pomnikiem góry.
Dobrze, to przejdziemy. Aha, góry, która została zniwelowana.
Góry, która dzisiaj tak nie wygląda, bo została przez wojsko zniekształcona.
Której nie ma. Aha.
A wygląd tego modelu góry jest dostosowany do czasów, kiedy istniała Pomorska Szkoła Szybowcowa na tym terenie Ligi Obrony Powietrznej i Przeciwgazowej. W szkole tej szkolono pilotów do kategorii B.
Mhm.
Stąd te dwie mewki na tej odznace.
A czemu przeciwgazowa?
To jest nazwa ligi będącej odpowiednikiem Ligi Morskiej, ale dla obrony powietrznej i przeciwgazowej.
Też? Mhm. Mhm.
Czyli pod tym szyldem w ramach tej pozarządowej organizacji rozwijało się bardzo prężnie lotnictwo. Lotnictwo sportowe, lotnictwo prywatne oczywiście, no i lotnictwo wojskowe. Natomiast górka ta dzisiaj jest zniwelowana, nie ma tego czubka.
Mhm.
Środek jest rozgrzebany i w środku tej góry jest zbudowany na dzień dzisiejszy potężny bunkier, który powstał po 50 roku, czyli po roku zlikwidowania tej szkoły.
Mhm.
A chodźmy dalej, tu jest jeszcze jedna ciekawostka.